W Krośnie Odrzańskim od pierwszego maja będzie nowy system naliczania opłaty za wywóz odpadów. Jej wysokość uzależniona będzie od ilości zużytej wody. Teraz opłaty zależne są od liczby osób zamieszkującej nieruchomość. Tyle że w składanych dobrowolnie deklaracjach część mieszkańców nie podaje prawdy.
Na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w gminie Krosno było siedemnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt dziewięć osób zameldowanych. Natomiast na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku z deklaracji odpadowych wynika, że osób zadeklarowanych jest tylko czternaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem osób. Jest to różnica wielkości dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt dwie osoby. Trudno nam oszacować, z jakich względów te, te różnice wynikają. Najprawdopodobniej te różnice powstają w wyniku z jednej strony nieuczciwości mieszkańców. System od ilości osób zamieszkujących, jak widać, jest systemem bardzo wadliwym.
Kończyło się na tym, że uczciwi płacili za nieuczciwych, bo samorząd nie może z budżetu dokładać do wywozu odpadów komunalnych. Opłata będzie zależna od ilości zużytej wody. Jej średnie zużycie w gospodarstwie domowym daje wiarygodne dane, które jesteśmy w stanie zweryfikować.
Woda jest tutaj tylko i wyłącznie przelicznikiem, tak jakby sposobem dojścia do określenia ilości osób w danym gospodarstwie domowym. Ten system jest, wydaje się, najbardziej sprawiedliwy z tych, który mamy.
Mieszkańcy gminy Krosno Odrzańskie za wywóz śmieci będą płacić siedem złotych i pięćdziesiąt groszy za każdy zużyty metr sześcienny wody na miesiąc, niezależnie od tego, ile osób zamieszkuje daną nieruchomość.
Poprzez ilość wody, którą spożywamy w dystansie rocznym, dzielone na miesiące, dzielone na ilość osób, można dojść do tego, ile tak w zasadzie w tym gospodarstwie osób jest. Dlaczego w ten sposób? Ano dlatego, że system pogłówny, ten pierwszy, polega na tym, że jest to deklaracja. Czyli mieszkaniec deklaruje, że w gospodarstwie domowym jest załóżmy dwie osoby. A nie zawsze jest to prawdą. I nie zawsze tak jest. Chęć, w cudzysłowie, przechytrzenia systemu, chęć y, zarobienia troszeczkę na tym y, jest czasami pokusą sporą. Bo przecież nie od dzisiaj wiadomo, że ilość osób, które zamieszkuje rzeczywiście gminę Krosno Odrzańskie, to nie jest siedemnaście tysięcy czterysta czy siedemnaście tysięcy siedemset, jak mówią statystyki, tylko jest dużo więcej. Tak wynika z ilości spożywanej wody.
Zmiana cen to także konsekwencja podwyżek niezależnych od samorządów. Wzrosły opłaty za odbiór śmieci w zakładzie zagospodarowania odpadami.
Szybkość wzrostu tych cen i tego kosztu odbioru tych śmieci jest bardzo wysoka. I to, co nas w ostatnim czasie rzeczywiście bardzo dotyka, bo w ciągu ostatnich dwóch lat wzrosła ogromnie ilość tych śmieci, które są odbierane z terenu gminy.
Mamy też do czynienia ze skokową podwyżką opłat środowiskowych regulowanych rozporządzeniem Rady Ministrów z dwudziestu czterech złotych za tonę odpadów w dwa tysiące siedemnastym roku do aż dwustu siedemdziesięciu złotych za tonę w dwa tysiące dwudziestym roku. Jest to wzrost o ponad tysiąc sto procent.
No i oczywiście same koszty realizacji zadania związane z obsługą tego terenu, czy na przykład chociażby ta częstotliwość, czy wiele innych zadań, które pojawiły się w nowelizacji ustawy, które zostały nałożone na gminy i w chwili obecnej również musimy prowadzić kalkulacje, bo należy pamiętać, że sama ustawa mówi owszem, opłata ma pokryć całe zadanie, ale tym zadaniem nie jest wyłącznie to, że śmieciarka podjedzie pod dom mieszkańca i zabierze worek śmieci co miesiąc, czy tam co tydzień, czy co kilka dni. Nie, na to zadanie składa się również i edukacja ekologiczna, i likwidacja dzikich wysypisk, i kilka jeszcze innych zadań, które wprost w ustawie, w odpowiednim przepisie są wskazane. I te wszystkie zadania gmina ma obowiązek realizować i one powinny się finansować z opłaty, którą płacą mieszkańcy.
A przecież to nie wszystkie obciążenia. Dochodzi inflacja, zwiększenie płacy minimalnej, czyli rosnące koszty pracy, ceny energii, nowe standardy selektywnej zbiórki.
Zmiany, które są z roku do roku, jeżeli analizujemy sytuację rok dwa tysiące siedemnaście osiemnaście, osiemnaście dziewiętnaście, są tak różne i przy tak częstej zmianie przepisów powoduje jeszcze większe utrudnienie porównywania tych dwóch zdarzeń. Nie, nie sposób porównywać dane kosztowe nawet jednego roku do drugiego, bo dochodzą nowe zadania i ciężko nam się odnosić do tego samego okresu.
Mieszkańcy nie będą już mogli zadeklarować, że nie segregują śmieci. Każdy ma to robić, a jeśli nie, to w stosunku do takiej osoby będzie przeprowadzone postępowanie w trybie ordynacji podatkowej, czyli takie jak w przypadku wszystkich pozostałych podatków. Po wykryciu, że w danej posesji nie segregowano odpadów, opłata zostanie podniesiona trzykrotnie, do dwudziestu dwóch złotych i pięćdziesięciu groszy za każdy metr sześcienny zużytej wody. Trzeba też pamiętać, że segregacja musi dotyczyć pięciu frakcji. Śmieci dzielimy na metale i tworzywa sztuczne, papier, szkło, bioodpady i odpady zmieszane. Od ilości zużytej wody odlicza się wskazania wodomierza, na przykład ogrodowego lub do pojenia zwierząt. Istotne jest tylko zużycie na tak zwane cele socjalno-bytowe. Nieruchomości bez wodomierza będą opodatkowane stawką ryczałtową, którą oblicza się mnożąc liczbę mieszkańców przez średnie miesięczne zużycie wody na poziomie trzech i pół metra sześciennego.